Wyprzedaż w sklepach Elektro RTV AGD. Telewizor Hugat 50U i już od 1500 zł. Kupuj w sklepach Elektro RTV AGD.
Przedstawiamy najbardziej rewolucyjną taśmę klejącą marki Hubot. Nasza taśma najlepiej klei, bo używa najlepszego kleju, który jest dostępny na rynku. A przy tym nie kosztuje fortuny. To jest taśma papierowa. Dlatego możesz ją łatwo drzeć i takie rzeczy. Hubot. Nasza najlepsza taśma klejąca.
Czy znasz to uczucie, kiedy chcesz odśnieżyć chodnik, ale twoja łopata nie domaga? Zapomnij o tym. Nasza łopata Łopoten jest przystosowana do każdego typu śniegu i możesz odśnieżać w zimę, a najlepiej w lato. Łopoten. Łopata na twoje możliwości.
Czy ty też, tak jak ponad połowa Polaków, masz problem z zaparciami wywołanymi stresem i siedzeniem na telefonie w kiblu? Jeśli to tak, to świetnie się składa. Przedstawiamy lek Moldaryn. Kapsułka po zażyciu już w ciągu 5 minut hymn Mołdawii w głowie. Nie wierzysz? Spróbuj sam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moldaryn. Myśli grają do jednej melodii.
Czy masz urządzenie, które wymaga naprawy? Porozmawiajmy o Sraka Expert, popularnym serwisie naprawy elektronicznej. Pomyśl o tym. Telefon, laptop lub telewizor to niezbędne urządzenia, z których korzystasz na co dzień. Co byś zrobił, gdyby się zepsuły? Ignorowanie problemu może prowadzić do poważniejszych problemów i kosztownych wymian. Ale dzięki Sraka Expert możesz szybko i skutecznie naprawić swoje urządzenie. Ponadto nasz zespół ekspertów korzysta wyłącznie z najwyższej jakości części i sprzętu. Stoimy za naszą pracą z gwarancją satysfakcji. Więc nie czekaj, aż będzie za późno. Zabierz swoje urządzenie do Sraka Expert w celu uzyskania niezawodnych i niedrogich napraw.
Masz dość tanich narzędzi, które rozpadają się w rękach? Poznaj Sonsak, klucz francuski, który nie pęka, nie ślizga się i robi robotę jak trzeba. Który nie zawiedzie nawet w najgorszym syfie warsztatowym. Śruby, rury, hydraulika, Sonsak ogarnia wszystko. Nie męcz się tanim złomem. Weź narzędzie, które naprawdę dokręca sprawę. Sonsak, klucz, który trzyma wszystko w ryzach.
Lubisz srać, ale nienawidzisz zapachu gówna? Mam coś dla ciebie. Wentysrator to magiczne urządzenie, dzięki któremu pozbędziesz się koszmarnego zapachu gówna i pierdów w twoim kiblu. Zwalcza on 99,99% uporczywego zapachu w twojej toalecie. Kup teraz.
Zapraszam na codzienny